Musimy sobie obejrzeć ten płaszcz, dziewczyny. Jest taki na jasnym, takim ładnym wykończeniu. Jest, dziewczyny, tutaj zarówno napka, jak i suwaczek. Ja zapnę tak, jak Pan Bóg przykazał, czyli mamy, kobietki, suwaczek, napkę. Już Wam pokazuję. Przez te włosy nic nie widzę. Bardzo fajny, ciepły jest, już, już płonę, <laughs> słuchajcie. Udało mi się zapiąć. Teraz tak, dziewczyny, mamy to jasne, fajne wy-, wykończenie. Są różne rozmiary tego płaszcza. Pięknie pikowany w taką fałkę, długi za kolanko. Wygląda świetnie, moje myszki. I mamy rozmiary od czterdziestu sześciu do pięćdziesięciu sześciu. Nie jest to polska rozmiarówka. Słuchajcie, czyli ta czterdziestka szóstka to będzie tak jakby nasza S K. sto dziesięć w biuście, sto dziesięć w talii, sto osiemnaście w biodrach. Długość płaszcza to sto jedenaście centymetrów, w bicepsie czterdzieści dwa. Czyli tą czter-, tą czterdziestkę szóstkę kupujecie jako S K. X trzydzieści, pięćdziesiąt pięć, kawa czterdzieści sześć. No to jest francuska rozmiarówka, ona jest inaczej mierzona. Czyli to kupujecie jako eseczkę. Natomiast, dziewczyny, większy rozmiar, czyli jakby nasza M K, ona jest oznaczona tutaj jako rozmiar czterdzieści osiem, to jest sto czternaście w biuście, sto czternaście w talii, sto dwadzieścia dwa w biodrach. To jest rozmiar, em, czterdzieści osiem, długość całkowita sto jedenaście centymetrów, czterdzieści dwa centymetry w bicepsie. Płaszczyk jest bardzo ciepły, bo powiem Wam tak <laughs> szczerze, że ja to płonę. To nie jest do noszenia, e, tak, e, na przejściówkę, tylko to jest zimowy płaszczyk. E, czyli to jakby M K to kupujecie czterdzieści osiem rozmiar, czyli wpisujecie X trzydzieści pięćdziesiąt pięć, kawa czterdzieści osiem. Ona ma sto czternaście w biuście, sto czternaście w talii, sto dwadzieścia dwa w biodrach. Teraz tak, dziewczyny, jeżeli chcecie kupować L-kę, to jest u nas opisane jako rozmiar pięćdziesiąt, sto dwadzieścia w biuście, sto dwadzieścia w talii, sto dwadzieścia sześć w biodrach i w bicepsie czterdzieści sześć centymetrów. Wpisujecie X trzydzieści pięćdziesiąt pięć, rozmiar pięćdziesiąt, czyli to jest na-, nasza L-ka. Jeszcze Wam nie powiedziałam ceny, dziewczyny, dwieście trzydzieści pięć złotych, ale wszystko zawsze jest w opisie, <laughs> dwieście trzydzieści pięć złotych. Czyli L-eczka to jest pięćdziesiątka. No i teraz, dziewczyny, X L-eczka, czyli nasze pięćdziesiąt dwa. sto dwadzieścia cztery biust, talia, a biodro sto trzydzieści centymetrów, czyli te panie, które noszą X L-kę, wybierają rozmiar pięćdziesiąt dwa. Przypominam, sto dwadzieścia cztery w biuście, w talii i w biodrach sto trzydzieści centymetrów. Wpisujecie X trzydzieści pięćdziesiąt pięć, kawa pięćdziesiąt dwa. To jest, dziewczyny, e, kolejny rozmiar. Idziemy teraz do X X L-ki. sto dwadzieścia osiem w talii, w biuście, n-, w biuście sto dwadzieścia osiem, w talii również, w biodrach sto trzydzieści sześć.
W bicepsie pięćdziesiąt i ta X X L jest opisana jako rozmiar pięćdziesiąt cztery, czyli wpisujecie kolejno na ten rozmiar sto dwadzieścia osiem w biuście, sto trzydzieści sześć w biodrach, X trzydzieści pięćdziesiąt pięć, kawa pięćdziesiąt cztery. Mam nadzieję, że to jest jasne. Oczywiście <laughs> te opisy nie są takie proste, ale to jest taka rozmiarówka, dziewczyny. No i teraz to była S, M, L, X L, dwa X L, trzy X L opisana jako rozmiar pięćdziesiąt sześć. sto trzydzieści dwa w biuście, sto trzydzieści dwa w talii, sto czterdzieści w biodrach, w bicepsie pięćdziesiąt centymetrów obwodu. Wpisujecie, e, X trzydzieści pięćdziesiąt pięć, em, kawa pięćdziesiąt sześć. X trzydzieści pięćdziesiąt pięć, kawa pięćdziesiąt sześć. Czyli to jest jakby, dziewczyny, podwójna X L K. Bardzo prosto, już Wam wszystko tłumaczę. S-ki to są oznaczone we włoskiej rozmiarówce jako czterdzieści sześć, M-ki jako czterdzieści osiem, e, L-ki jako pięćdziesiąt, X L-ki jako pięćdziesiąt dwa, e, X X L-ki jako pięćdziesiąt cztery i X, e, X, M, S, M, L, X L, dwa X L, trzy X L jako X, e, a jako pięćdziesiąt sześć. Też się trochę w tym gubię, ale długa <laughs> ta litania. E, zawsze Wam załączam opisy, wymiary, także dziewczyny, jak najbardziej zapraszam Was bardzo serdecznie do wybrania swojego rozmiaru. Ja mam, dziewczyny, na sobie najmniejszy rozmiar, tak się prezentuje na mnie najmniejszy. Zapraszam serdecznie.